Cześć wszystkim. Wideo nagrywam po długiej przerwie z Dragstara. Próby drogowe. Właśnie byłem pierwszy raz po modach na objeździe. Gada zajebiście. Chyba trzeba będzie jednak na baflach jeździć, bo strasznie ryczy, pierdolona. Tak, przy niskich obrotach dość fajnie jedzie, na maksymalnych dość fajnie jedzie, w średnich obrotach coś kurczę nie bardzo. Więc wracam do regulacji. Pobawię się iglicami najpierw. Jak będzie dalej chujnia, to będę kręcił dyszę. Zaraz wykręcę świeczki, zobaczę, może już coś będzie po kolorze widać, czy ją przylewa, czy ma za mało paliwa. Także zacznę od tego. <clears throat> No i przede wszystkim bafle założę chyba jednak. Dobra, słuchajcie. Na razie tyle, mały update. I nie będę chyba oddzielnego widea robił teraz, tego jednego odcinka. Tylko sobie zachowam to wideo na karcie w pamięci. Porobię te małe regulacje jakieś, przejadę się znowu. Jak już dojdę ładu do wszystkiego, to wtedy zrobię jedno wielkie wideo, długie. Czy zobaczymy, czy długie, zobaczymy, za którym razem trafię w idealne ustawienie. Bo może mi się od razu za drugim razem uda. Fantastycznie by było. Ale zrobię jedno wideo już z tych wszystkich objazdów i regulacji w drodze. Ewentualnie jak nie będę mógł dojść ładu, no to sondę wrzucę wtedy rurę w wydech i będziemy patrzeć sondą, co tam się dzieje, jaki jest skład spalin. Ale na obecną chwilę jedzie, ale nie jest tak, jakby powinno być, więc wracamy do regulacji. Na razie trzymajcie się, hej, do usłyszenia. Słuchajcie, mały update muszę zrobić. Muszę się uderzyć w pierś i przyznać, bo chciałem regulować iglicę po tej pierwszej jeździe próbnej, trochę nieudanej. No i znalazłem, co spierdoliłem. Czyli mam tutaj, powtarzam moją radę, którą dałem wszystkim domorosłym mechanikom, jak robiłem gaźniki, żeby kurwa więcej chlać kurwa browara, jak się gaźniki robi.
Wyobraźcie sobie, że nie założyłem tych kurwa shimów takich pod iglicę. Takich podkładek plastyczanych. <laughs> No, kurwa, iglice były przynajmniej 2 mm za głęboko, nie? Bez tych podkładek. Takich. No, wyjąłem przepustnicę, kurde, patrzę, coś te iglice jakoś za luźno latają, nie? No tak nie powinny chyba. Zaglądam do pudełka, bo te stare wszystkie klamoty z gaźników mam w pudełeczku z Dynojeta. Ładnie takie przegródki posortowane. Ja się kurwa patrzę, na starych iglicach są te przekładki, nie? A na nowych nie mam. No, także założyłem to, poskładałem. Wszystko jest gotowe na kolejną jazdę próbną. Także czekamy na kolejny dzień. Ładny, piękny, pogodny, szkocki. I znowu będę musiał się przejechać i zobaczyć, czy teraz jedzie tak, jak powinien. Także zaraz Wam dam znać. Dla Was zaraz, dla mnie to będzie za kilka godzin. Ale to będzie to, musiało być to. Bo świecę wykręciłem, nie wiem, czy mówiłem. Nie, nie mówiłem. Bo ja po przyjeździe z tej pierwszej przejażdżki nagrałem to szybkie wideo, że nie jedzie tak, jak powinien. I zaraz wykręciłem świecę, nie? No i świeca kurwa biała, nie? Normalnie nie dostało wachy, nie? No i mówię, pewnie iglice są za nisko. No, były za nisko i to dużo za nisko, bez tych podkładek, także teraz powinno być dobrze. Za chwilę będzie dla Was raport. Na razie. No, jeszcze jedna rzecz, słuchajcie. Na tej mojej dziewiczej kurwa jeździe próbnej przypaliłem się o wydech, nie? No, także moje piękne kolanko z drugiego cylindra, co tak ładnie było gięte i tak dalej. I ten, to jest teraz kurwa na samym rogu takie kurde w chuj czarne, bo mi się przypaliły kurde ochraniacze na kolana, nie? Bo w dżinsiakach jeżdżę, więc sobie nakładam ochraniacze na kolana, żeby tam nie wiało za mocno. No i całe szczęście, że ochraniacz się przyjarał, a nie kurde spodnie, nie? Albo noga w ogóle. Także pewnie zaraz jeszcze to muszę zdjąć i wypolerować od nowa, nie? Dobra. Wracam za chwilę z raportem już naprawdę, bez pierdolenia. Nara. Dobra, cześć mordeczki. Właśnie wróciłem z przejazdówki drugiej. Motorem po modyfikacjach.
Mam dobre wiadomości i trochę gorsze wiadomości. Dobre są takie, że motor jedzie jak powinien. Czyli więcej nie będę gaźników po pijaku składał i zapominał wkładać różnych części. To było to. Przyspiesza ładnie, płynnie, chodzi równiutko w wszystkich zakresach. Nie ciągnąłem go jeszcze do końca dzisiaj, także nie wiem, czy jest szybszy, ale samochody łyka lepiej niż łykał wcześniej. Nie wiem, czy to zasługa tych moich modyfikacji, czy tego, że jest mi prawie 25 kg mniej od ostatniej jazdy, ale jeździ się naprawdę przyjemniej, fajniej. <clears throat> Muszę jeszcze dopracować wydech, bo z pustymi ryczy jak skurwesyn, będą kłopoty. Na baflach jakoś tak bez jaja chodzi. No muszę popracować na tych baflach trochę. Może trzeba je troszeczkę skrócić. To gdzieś tam w trakcie sobie wyjdzie. Znaczy na razie będę jeździł na tych, co są, bo chodzi tak praktycznie tak jak na standardowych, starych, rozwierconych. A chciałem, żeby troszeczkę lepiej brzmiał. Brzmi przy ciągnięciu, przy przyspieszaniu inaczej, no dlatego, że jest dolot otwarty i te wszystkie, kurwa, słychać go jak sprężarkę jakąś, kurwa, w jakimś zakładzie pracy. Tak. No ale takie uroki. Co jeszcze? Zresztą pokażę wam, co mi się nie podoba. Motocykl w tej chwili jest gorący. Nierdzewka się, kurwa, strasznie przebarwiła. No a to przypalenie moje, o którym wczoraj mówiłem, też zaraz to spróbuję jakoś zdjąć delikatnie, żeby tego nie poharatać. No nie wiem, czy to widać. Trochę widać, patrzcie, tu jest, kurde, to wszystko takie białe. Zresztą tłumiki dalej też są fajne białe, a tu jest, kurwa, żółte takie. Trochę mi się to nie podoba. Za to z przodu jest, kurwa, niebieskawy pierwszy. Fajnie, kurwa, kolory tęczy. Naklejeczkę klubową sobie też dałem na zbiornik, także żeby było wiadomo, kto ja jestem, czy ja jestem. Dobra, słuchajcie, no modyfikacje się udały. Cel został osiągnięty. W jakim stopniu to się okaże po prostu podczas już jakichś wyjazdów, wycieczek w trakcie sezonu. Chyba jestem zadowolony dość.
Nie wiem, czy dlatego, że się po prostu przejechałem, czy dlatego, że rzeczywiście to wszystko działa. <clears throat> Że tak jak mówię, no póki teraz jest gorący silnik, to zaraz jeszcze wymienię olejek. I jak wymienię olejek, to umyję. Jak wysechnie, napastuję, wypoleruję. Aha, jeszcze jedna rzecz. Zamówiłem kierownicę sobie. Troszkę wyższą, taką customową. Ta ma około 6 chyba cali wysokości. Zamówiłem sobie 12, także będzie gdzieś tam do wysokości takiej, kurde, no nie wiem, no trochę wyższa w każdym razie. Jak kiera przyjdzie, to wyrzucę szybę, także zrobię sobie takiego, kurwa, meksykańskiego cruisera, Ape Hangera. I chyba sakwy wymienię. To znaczy i tak trzeba je wymienić, bo one się, kurwa, już tutaj prują. Więc będą mi łapać wodę gdzieś tam w deszczu. Poza tym już mają dobre, kurde, ze 6 lat. Swoje wyjeździły. <clears throat> Rdza się rzuciła na te wszystkie, kurde, nity. Można by je było przekuć, wymienić, ale po co? Kupię sobie nowe sakwy, zdaje się. Coś tam patrzyłem po jakichś tam stronkach u naszych my dear friend z dalekiego kraju. Tam, gdzie się jedwabny szlak rozpoczynał. Tylko muszę sobie rozmierzyć wymiarowo, jak one wyglądają. Czy będą tej samej wielkości, czy tamte są mniejsze, czy jak. No na pewno nie chcę mniejszych. No. Ten rozmiar jest odpowiedni. Pasuje do motocykla, także. Także na dzisiaj tyle. Tak jak mówię, ja jeszcze zaraz się wezmę za wymianę oleju, póki mam silnik rozgrzany, filterka <clears throat> i pewnie umyję jeszcze motocykl. Mam jeszcze troszeczkę czasu. I wysechnie mi to sobie wypoleruję i już mogę jeździć śmiało. Dobra, słuchajcie. Projekt Yamaha uważam za skończony. A kurde, jak to fajnie brzmi. Projekt uważam za skończony. No, ciągle z drugiej Yamahy to ciągle czekam na to koło, kurwa, drugie, żeby to wywieźć do proszkowania. <clears throat> Jakieś, kurde, są obsuwy z dostawami. Dobra, słuchajcie, nie truję wam więcej, nie przeszkadzam, nie zabieram czasu. Biorę się za robotę. Także do usłyszenia, do zobaczenia w następnym wideo. A może gdzieś się spotkamy na żywo z niektórymi z was. Właśnie, nowi subskrybenci przybyli mi, także nie, tak się nie godzi. Nowych subskrybentów to się tak wita. Witam.
Wiem, że coś mi uciekło subów, a teraz przybyło ze zdwojoną siłą. Jeden uciekł, a dwóch przybyło. Wow, jakie cyfry. Nawet ja się nie pomylę z taką matematyką. Dobra, słuchajcie, dosyć, bo mi tam kurwa stygnie wszystko i szkoda czasu. Dobra, nara.